Hola mis bichitos, ¿cómo estáis? Yo estoy super bien. Jestem na wycieczce w Santiago de Compostela, no to wykorzystamy to, żeby pospacerować razem po mieście. Pokażę Wam kilka miejsc i opowiem o moich wrażeniach. Ja mam specyficzny sposób zwiedzania, zwłaszcza Hiszpanii, bo zawsze się zastanawiam, czy mogłabym mieszkać w tym miejscu. Czy to miejsce do mnie przemawia, czy czuję się w nim komfortowo. Wiecie, że są takie miejsca, które od razu Wam podchodzą i inne, w których nie czujecie się jak w domu. Dlatego ja nie zwiedzam w typowy sposób, przeważnie oddalam się od centrum, obserwuję ludzi, porównuję z tym, co już znam, czyli w tym przypadku z Barceloną, z Katalonią. I raczej się skupiam na tym, jak żyją ludzie w tym miejscu, jacy są, a nie na zabytkach. Chociaż oczywiście zaliczam też wszystkie najciekawsze miejsca turystyczne, ale nie będę Wam o nich opowiadać. Opowiem Wam o moich wrażeniach co do tego miejsca, do ludzi i różnic między Hiszpanami z tej części kraju, czyli z Galicji, z północy Hiszpanii, no i z Katalonii, z południa Hiszpanii też. Przyjechałam na 6 dni i zatrzymałam się w Santiago de Compostela. Tutaj spędzam najwięcej czasu, ale byłam też w Vigo. Pokażę Wam na koniec kilka zdjęć, bo od razu zdradzam, że Vigo najbardziej mi się spodobało. I byłam też w Coruni. Miasto nazywa się po hiszpańsku A Coruña. Pewnie kojarzycie Santiago de Compostela, bo to jest cel pielgrzymek, Camino de Santiago. Punktem kulminacyjnym jest katedra Świętego Jakuba i osoby z całego świata przyjeżdżają, żeby iść pieszo przez kilka dni, a właściwie to każdy tyle, ile może. Są różne szlaki i można zacząć w dowolnym punkcie. Ja na przykład spotkałam się w autobusie z osobami ze Stanów, ale też z innych miejsc. Na przykład ja siedziałam akurat obok takiego pana z Korei, który specjalnie przyjechał do Europy, żeby przejść Camino de Santiago. On akurat zaczął szlak z Porto w Portugalii i aż do Santiago. 40 kilometrów dziennie. Czy polecam zwiedzanie Santiago? Zdecydowanie tak. Nawet jeśli nie interesuje Was pielgrzymka, to samo miasto jest bardzo ciekawe i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jest autentyczne, niesamowity klimat, jest swojsko, a jednocześnie miastowo. Wszystko zdaje się być naturalne, takie nieprzerysowane, szczere.
Jest starówka z katedrą. To jest centralny punkt turystyczny. Całe Stare Miasto jest przepiękne, wszystko w kamieniu. Przenosimy się do średniowiecza, ale wszystko jest w bardzo dobrym stanie. Jest mnóstwo atrakcji, sklepików, restauracji, barów i wszystko zachowuje ten niesamowity klimat. Nie wcisnęli tam nic za bardzo nowoczesnego. Małe sklepiki, autentyczne restauracje z tutejszym jedzeniem, które prowadzą lokalsi. W Barcelonie na przykład ciężko jest znaleźć coś takiego, a zwłaszcza w centrum miasta. Wszystko pod turystów, wszystko na jedno kopyto i jednorazowe. Często tandetne, ukryte za nowoczesnością. No i oczywiście drogie. A tutaj widziałam więcej turystów z Hiszpanii, Hiszpanów, nie obcokrajowców. Przyjeżdżają z innych części Hiszpanii po prostu. A Hiszpana nie oszukasz. Jedzeniem z puszki czy mrożonką najniższej jakości go nie nakarmisz. Miałam wrażenie, że jedzenie jest swojskie, domowe w każdym miejscu. Nie trzeba szukać, nie trzeba pytać Google'a, czytać opinii. Moje wrażenie jest takie, że gdziekolwiek wejdziesz, będzie dobrze. Nie wspomnę o cenach. Porównując z Barceloną, taniocha. Ja na przykład bardzo lubię tortille, tortilla de patatas. Jak będziecie zamawiać, to proście, żeby Wam podgrzali, nie jedzcie zimnej, będzie smaczniejsza. I tutaj, w tych trzech miastach, w których byłam, płaciłam mniej więcej 4 euro albo 4,50 za spory kawałek tej tortilli, którą podają z chlebem. Chleb też jest przepyszny, porównując oczywiście z chlebem z Barcelony. I kawę, do której praktycznie zawsze dają coś słodkiego, jakiś kawałeczek biszkoptu albo churrosa. W centrum, tym bardziej nowoczesnym, jest dużo sklepików ze wszystkim, czego potrzebujesz. Oczywiście bary, restauracje i kawiarnie też na każdym kroku. Wszystko też bardzo lokalne, autentyczne, bez tej sztuczności, przepychu, ale zadbane i przyjemne. W tej części miasta widziałam też sporo pralni. Pewnie te starsze mieszkania w centrum nie mają pralek, chociaż budynki nie wyglądają tak źle. No ale jeśli jest tyle pralni, to musi być zapotrzebowanie. Najbardziej popularne supermarkety to Gadis i Fruits. Ale pieczywa tam nie kupujcie. Na każdym rogu znajdziecie piekarnię, a chleb z Galicji jest pyszny. Porównuję z chlebem z Hiszpanii, nie naszym polskim chlebusiem oczywiście.
To, co najbardziej mnie urzekło w Santiago, to to, że jak się odrobinę oddalimy od centrum, to już mamy nowoczesne osiedla, chociaż nadal zachowują styl mniejszego miasta, nie ma wieżowców. Jest uniwersytet, miasteczko uniwersyteckie, zresztą widać to, bo jest dużo młodzieży, dużo studentów, kręcą się po mieście, po centrum. Są centra handlowe, miejsca rozrywki, ale zaraz obok masz parki, które właściwie wyglądają jak lasy. Możesz poczuć ten kontakt z naturą. A najlepsze jest to, że nie potrzebujesz auta. Możesz dojść pieszo do tych miejsc, zrobić sobie taką trasę pośród natury, lasów, strumyków, polan, łąk, pasących się krówek. No, idealna mieszanka. Jeśli chodzi o ludzi, Galicyjczyków, bo w ogóle mi to nie brzmi, Los Gallegos po hiszpańsku, Los Gallegos, to mają zupełnie inny charakter niż Hiszpanie z innych regionów Hiszpanii. Nawet wygląd jest dosyć charakterystyczny, można ich rozpoznać przez rysy i przede wszystkim przez akcent. Ja uwielbiam ich akcent. Jest przepiękny, ale ogólnie w Hiszpanii jest uważany za, no sorry za określenie, wieśniacki. Ja uwielbiam ich melodię, jest niepowtarzalna. Moim zdaniem to jeden z najładniejszych i wyjątkowych akcentów. Z charakteru są raczej spokojni, nie są tacy hałaśliwi jak typowy Hiszpan z południa. I mówię typowy, bo wiadomo, że ludzie są różni, no ale jednak północ słynie raczej ze spokoju i stonowanego stylu bycia, a południe wprost przeciwnie. Hałaśliwi, rozrywkowi, chaotyczni. I to prawda. Bo jak opisujemy jakiś obszar, to generalizujemy, nie mówimy, że 100% ludzi taka jest, bo każdy jest inny, ale ogólnie i w większości przypadków są cechy wspólne, które się spotyka bardzo często w danym regionie. I tak jest w tym przypadku. Nie mówię, że są nudni. Nie, nie są nudni, nie są flegmatyczni, ale jednak nie mają tego charakteru typowo hiszpańskiego, który jest ogólnie znany. Taki stereotypowy Hiszpan, raczej z południa, z Andaluzji. Oni są spokojni, ale mają swój charakter i jak się chodzi po ulicach, to słychać ten gwar, rozmowy, śmiech, ale nie jest taki skandaliczny, nie drą się. I są bardzo sympatyczni, uprzejmi i pomocni.
Jeśli chodzi o język, tutaj mają swój galicyjski, el gallego, ale w Santiago ja słyszę hiszpański z tym akcentem z Galicji, ale jednak mówią raczej po hiszpańsku. W Vigo i w Coruni tak samo. Hiszpański z akcentem z Galicji, no to jest cudo. W Barcelonie słychać wszystko oprócz hiszpańskiego, więc jeśli uczycie się języka i chcecie posłuchać, spróbować swoich sił po hiszpańsku, to raczej wybierzcie właśnie taki cel podróży. Daleko od tych wszystkich metropolii. A wracając do krajobrazów, chyba rozumiem, dlaczego jednak jest więcej lotów z Polski na południe Hiszpanii. Bo tutaj pejzaż, krajobraz jest bardzo podobny do naszego polskiego, jeśli chodzi o przyrodę. Teraz pod koniec listopada dla mnie wygląda to tak jak nasza polska złota jesień, ta ładna. Dla większości Hiszpanów to egzotyka, dla nas to normalka. Mimo deszczu, bo tutaj średnio pada około 180, 160, 180 dni w roku. Takie są statystyki, które znalazłam na internecie. Ale mimo wszystko polecam północ Hiszpanii. Polecam Galicję. Może nie poleżysz pod palemką i nie spalisz się na raka, ale klimat jest wyjątkowy, naprawdę. Najlepsze jedzenie w Hiszpanii to na pewno. I bardzo sympatyczni ludzie. Nie tacy męczący na dłuższą metę jak ci z południa, których uwielbiam, ja też uwielbiam, żeby nie było, ale jednak są inni. Jeśli chcecie o coś zapytać, poprosić o radę, coś praktycznego, jakieś wskazówki, to oczywiście piszcie i Wam odpowiem. A tymczasem gracias i ciao ciao.